Cześć i czołem. Dzisiaj kolejna <laughs> odsłona wykresowa przed Tobą. Tym razem jak mamy trochę więcej wartości bezwzględnej. To znaczy jedna jest tutaj przy x, a druga jest na zewnątrz. I jak do tego zadania podchodzimy? Najpierw rysujemy to, co jest w środku, czyli tutaj minus 4 przez x, y równa się. Drugie rysujemy y równa się minus 4 przez x minus 2 plus 2. Czyli po prostu przesuwamy ten wykres z góry o wektor 2, 2. Trzeci krok to już jest właśnie robimy to z wartością bezwzględną, czyli x minus 2 plus 2. I na końcu czwarty krok to po prostu robimy wartość bezwzględną z tego wszystkiego. No to jak to wygląda? Najpierw rysujemy ten wykres. I to jest y równa się minus 4 przez x. Tutaj po lewej masz tabelkę z punktami, żeby to zaznaczyć. Już jest sporo filmików wcześniejszych dokładnie z tą samą funkcją, gdzie rysowałam ten wykres dokładnie, pokazywałam, jak wyliczać te punkty. Aktualnie teraz to jest mniej istotne w tym wykresie, dlatego na to tyle czasu nie poświęcam, bo zauważ, jest dużo innej roboty. Więc tutaj tak naprawdę w wykresie funkcji homograficznej ważne jest to, żeby wiedzieć, przez jakie mniej więcej punkty to przechodzi. Czyli tutaj tymi ważnymi punktami będą te trzy punkty, po prostu tu, tu i tu. No i co ja dalej mówiłam? Że w kolejnym trzeba przesunąć 2 w prawo i 2 do góry. O co chodzi? Czyli ten punkt idzie mi 2 w prawo i 2 do góry, czyli tu. Ten 2 w prawo, 2 do góry, czyli tu. 2 w prawo, 2 do góry, czyli tu. Czyli ta część mi się tak przesunie, ok? I teraz tu. 2 w prawo, 2 do góry, pyk. 2 w prawo, 2 do góry, pyk. 2 w prawo, 2 do góry, pyk. Czyli ten wykres zrobi mi się taki. Oj, nie trafiłam tu. Coś tak, no nie? Co ładnie wygląda tak. Mniej więcej to samo, no nie? Czyli tutaj to jest y równa się minus 4 przez x minus 2 plus 2. Znów we wcześniejszych filmikach pokazywałam, jak narysować ten sam środek. I też pamiętaj, że minus 4 wartość bezwzględna z x minus 2 to nie jest to samo, co minus 4 wartość bezwzględna z x minus 2. To będzie w następnym filmie. Taki spoiler. I co dalej mówiłam? Mówiłam, że kolejnym krokiem jest narysowanie podpunktu numer 3, czyli tego z naszą wartością bezwzględną tu. I co ja robię? Usuwam to, co jest z lewej strony. To jest to. I odbijam. Wziąb. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. No i mniej więcej tak to idzie. I to jest już ten wykres. On wygląda tak. Czyli to jest tutaj y równa się minus 4 przez wartość bezwzględna z x minus 2 plus 2. Aj, wybacz, ale no jestem człowiekiem. I co dalej? Dalej już mówiłam, że musimy narysować ten ostatni krok. Czyli to, co jest pod osią OX. A co mamy pod osią OX? To i to, tak? To, co robimy, wywijamy nad oś. To powywijajmy. I wyszło nam tak. A teraz tutaj byśmy musieli, bo to jest niepotrzebne, tak? To zaznaczyłam, że to jest do góry wywinięte, ok? Tak, czyli tutaj mogę to usunąć. I to, co zostało, to jest nasz po prostu wykres funkcji. Oj, tym nie będę pisała. Y równa się wartość bezwzględna minus 4 przez x minus 2 plus 2. Ten film dlatego jest na samym końcu tej całej serii, bo tu jest miks tych wszystkich wcześniejszych filmików. Więc jeśli w którymś momencie się gubisz i nie wiesz, o co chodzi, pytaj. Ok? I zachęcam jak to się nazywa, w opisie filmiku będą linki do poprzednich filmów, ale i też będzie ta playlista, nazwę ją wykresy funkcji homograficznej i tam zaglądaj. Tam zaglądaj, tam patrz. I zresztą sama funkcja homograficzna, wszystkie sobie dojrzyj, dopatrz, dołóż, pytaj. No i dobra, dzięki. I chodź na kolejny, ostatni już film z tej serii, czyli że mamy coś takiego. Wow, Letyshops mi się przypomniało. To. Dobra? No i tyle. Dzięki za uwagę. Daj palucha w górę, zostaw komentarz, inne takie fajne rzeczy też zrób. Bądź po prostu tu ze mną i się ucz matematyki. Dzięki, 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 dzięki.